Mm, to wyprowadzamy się do innego domu.
Ojej.
Ech.
A jakby inaczej. O, ciężka walizka, pomogę ci, kochana.
Dobrze, tata.
Ech, ech. Ale to ciężkie.
Dobrze, siadamy.
Dobra.
Ty kierujesz.
Tu, tu. Uj, ile bagaży! O rety, wiem, że mamy tyle rzeczy. Jajemy!
Kochanie, musiałam tyle spakować, co? I nawet nie spakowałam moich sukienek. Przynajmniej część, ale nie spakowałam moich pięknych kolarów i perfumu różowego, smacznego. I jeszcze tylko jeden mi został perfum z domu.
O rety, ale ona ma rzeczy.
Przestań, synku, bo dostaniesz karę, jak dojedziemy, że, że nie będziesz mógł się bawić w naszym nowym ogrodzie, jeżeli mamy.
E, e, mamusiu, no co ty, ja tylko tak żartowałem.
Dobrze, jedziemy.
Masz za mało i tak mamusiu sukieneczek, oczywiście.
Dobra, dobra, jedziemy.
O, o, i chyba walizka im padła.
A, już mam.
O, wow.
Wow, wow, masz fajne dzieciaki.
Dzięki, jesteśmy bardzo fajni, już duże urosłyśmy.
Tak, uje, uje. Mogę do was, dzieciaki, do basenu oczywiście.
Moje uszy.
Słodziaki moje.
Czuję się, jakby tutaj było trochę za głośno.
To są same boby tam.
A,
Jest czwórka bobów jakby tam jest. Ten mały króliczek się nazywa Purple, ten yellow, a ten pink.
naprawdę. Aha. Ale one dużo się urosły.
No, minął już miesiąc.
Dzieci, dzieci! A rosną? Ojej, one jedzą chyba psią karmę, a nie kocią.
Oczywiście ja je karmię. I co myślisz, że im daję? No oczywiście, że nie marchewki, daj im ziemię, błoto,
A!
kolifel, siapeczkę, e, pomidory, e, kwiaty, słońce.
Co?
E, o, jeszcze mi nie.
Mój drogi, jeszcze nigdy nie zostawię z moimi dziećmi.
Dobra, i tak będę się nimi bawić. <laughs>
O nie! Dzieci, chodźcie, możemy się pobujać. Huśtaweczka, chodźcie, zobacz, jaka fajna. Uuu. Kto chce pierwszy? Przesiadać.
Buju, buju, buju. A ja skakuję do was!
Tymczasem w gangu Foxa. Ej, dziewczyny, nie sądzisz, że to trochę dziwne, że tej pory nie złapali tych bandziorów? Tyle lat ich ścigają.
Um, no, a, no nie lat, tylko dopiero trzy miesiące, to nie jest dużo. I w ogóle le moja siostra złamała nogę, nie wiecie, co się stało, prawda?
O, o właśnie, jaki gips. Oj, bieda, mógł się podpisać na tym plastrze.
Spadła z piętrowego łóżka.
O, rety, bolało.
A co robicie, y, świnki? Wow.
Słucham?
Komu się coś stało?
Co, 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 co?
Ja, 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 ja muszę wiedzieć, ja zawsze chciałam być lekarką. Pokaż mi, że... O, ale masz gips. O!
Spadła ciężarowego.
Boli? Mogę dotknąć? Jakie twarde. Możemy się podpisać na nim?
Dobra. Pewnie.
Zrobiłam ci serduszko. <laughs> O rety. Biedna nasza przyjaciółka.
Musiało to na pewno boleć.
No, a kiedy ci go zdejmują?
Mm, tak za... No sama nie wiem, tak myślę, że za siedem miesięcy.
Co? O rety, to znaczy czeka cię jeszcze operacja, co?
Nie, na szczęście nie. A co, co
Bo ja miałam cztery tygodnie gips kiedyś.
ja będę co dwa tygodnie miała zmieniany bandaż.
Mhm. O, dobrze. Ale w tym czasie, wiecie co, dziewczyny, jak mamy trochę czasu wolnego, musimy pomóc policji. Bo jestem pewna, że coś tu mi brzydko pachnie tym